Jak wspomniałem Wam w odcinku o bankiecie kasztanów, skandale wywoływane przez artystów to norma, w szczególności te, które wywołują oburzenie Kościoła. I tak też było w tym przypadku. Porozmawiamy sobie dzisiaj o rzeźbie przedstawiającej Lucyfera, diabła, którą wierni hm, wyrzucili z kościoła, bo była zbyt piękna i na której miejsce powstała nowa, jeszcze bardziej ponętna. Aby odkryć trochę tajemnic tego nomen omen pięknego przedstawienia upadłego anioła, musimy przenieść się do roku tysiąc osiemset czterdziestego drugiego, do katedry świętego Pawła w belgijskim Liege. Właścicieli dostojnicy zlecili tam niezwykle utalentowanemu rzeźbiarzowi, Josephowi Giffowi, wykonanie rzeźby. No, cel został jasno nakreślony. Rzeźba musi przedstawiać Lucyfera, no, który został przez Boga wyrzucony z Królestwa Niebieskiego, jest jednym wielkim uosobieniem zarówno zła, jak i grzechu. Więc jak łatwo się idzie domyślić, miała to być rzeźba bardzo potępiająca diabła. No i musiała ludziom przychodzącym się pomodlić dawać jasny znak, jak kończy sprzeciwianie się temu najwyższemu. No i cóż, właśnie w tym momencie zaczyna się najbardziej komiczna walka Kościoła z diabłem. Rzeźba zgodnie z zamówieniem została przez Józefa wykonana, a pracownicy umieścili ją we wskazanym miejscu w katedrze. Następnie została publicznie odsłonięta i ku zgrozie zarówno księży biskupów, ale i parafian, ten Lucyfer, no to taki jakiś ładny i gorący wyszedł. Za gorący. Nie dość, że miał piękną twarz, model musiał być naprawdę przystojny, to jeszcze okalały ją delikatne, półdługie, falowane włosy. Miał szerokie ramiona i wyrzeźbioną klatkę piersiową, no i był prawie całkowicie nagi, gdyż jego najbardziej intymne części ciała były przykryte tylko kawałkiem tkaniny, którą Lucyfer trzymał kurczowo, tak jakby chciał się jeszcze bardziej zakryć. No, być może w tym przedstawieniu wstydził się swojego piękna. Zmysłowości dodawała mu tylko jego poza, taka mm, można by powiedzieć, że raczej damska. Siedział sobie spokojnie na kamieniu ze subtelnie założoną jedną nogą na drugą. Miał wielkie, złożone, nietoperzowe skrzydła, a twarz w lekkim zamyśleniu spoglądała w dół. No i powiedzcie, że ta rzeźba nie jest przepiękna. No jest, tylko był pewien mały, drobniutki szkopuł. No ni hu hu, ale nie przedstawiała ona diabła, tak jak wyobrażał go sobie Kościół.
Mamy tutaj przecież urodziwego młodzieńca, wyrzeźbionego zgodnie z antycznymi kanonami piękna. Brak jakichkolwiek śladów tego, że można by uznać go za diabła. No może poza tymi skrzydłami. Wiecie, no nie zastygł też on w jakiejś pozie budzącej przerażenie. O nie. Wśród ówczesnych młodych parafianek budził on tylko zachwyt, tęsknotę i żal, że takich pięknych mężczyzn u nich w mieście nie uświadczą. I zaczęło się biadolenie, skomlenie, że to przecież, wiecie, no, młode dziewczyny są tutaj kuszone, na satanizm przejdą, a i wśród mężczyzn pojawiały się różne wątpliwości co do swojego wyglądu. No bo jak to tak, piękny diabeł? <laughs> No i rzeźbę wyrzucono z kościoła i niby po problemie. Tylko że dziura po niej, no cóż, była widoczna i głowiono się, co by tu postawić w zamian za tę nieudolną próbę przedstawienia diabła. Co zrobiono? <laughs> Grzecznie poproszono również rzeźbiarza, starszego brata Józefa, czyli Guillaume'a. No i wiecie, takie panie, zrób pan tego diabła, ale takiego no trochę mniej pięknego. No i rzeźba Guillaume'a stanęła w kościele sześć lat po rzeźbie swojego młodszego brata, tylko była jeszcze hmm, bardziej hot niż tamta i była w sumie trochę takim hołdem dla tamtej rzeźby. Ale od razu tutaj e, powiedzmy sobie jedno, nie, tej rzeźby już nie wyrzucono. Jakoś zaakceptowano tę artystyczną wizję przedstawienia Lucyfera, pewnie z uwagi na to, że Guillaume trochę więcej dodał tutaj hmm, diabelskiej symboliki. Czym różniły się te rzeźby? Głównie tym, że rzeźba Guillaume'a miała zamknięte w łańcuchach i kajdanach stopy, taki trochę wizerunek a la prometejski. No same nogi nie były już tak zmysłowo założone na siebie, lecz były bardziej rozpostarte i opierały się mocniej na kamieniu. Lucyfer w tej wersji miał również więcej ubrań, ale nie przesadzajmy, że od razu był ubrany w jakąś szatę pokutną. Po prostu liczba warstw materiału osłaniająca jego genitalia się zwiększyła, no ale zwiększyła się również muskulatura upadłego anioła. Jego tors był zdecydowanie teraz mocniej zbudowany, no a sześciopak bardziej widoczny. Twarz nabrała też ostrzejszych rysów, nie miała już takiego zamyślonego wyrazu, lecz spoczywała z całą głową oparta na jednej z rąk tego mężczyzny. Bez wątpienia wiemy, że bracia posłużyli się tym samym modelem, no a tak jak mówiłem, rzeźba tego starszego jest ewidentnym hołdem dla wzgardzonej przez parafian katedry Świętego Pawła rzeźby młodszego brata. Lucyfer w taki sposób stał się jeszcze przystojniejszy, jeszcze bardziej hot. Lecz tak jak wam mówiłem, pomimo znowu podobnego biadolenia, skomlenia, dano w końcu sobie spokój i zdecydowano się rzeźbę pozostawić. Więc jak widzicie, piękny diabeł wygrał walkę z kościołem, do którego zjeżdżają się teraz sataniści z całego świata i zostawiają pod pomnikiem swojego idola różne e, pochwalne rzeczy, stawiają jakieś mini ołtarzyki, a nawet starają się w tym kościele, uwaga, odprawiać rytuały.
No czy to nie zakrawa na tragikomedię? <laughs> Kościół na bieżąco reaguje i ich przepędza, ciągle też słychać głosy, żeby rzeźby się pozbyć. Znowu, tym razem sto pięćdziesiąt lat od jej wykonania. Dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie o tej całej sprawie i czy w ogóle afera, jaka wybuchła, no była warta tych wszystkich rzeczy, jakie wokół rzeźb się działy. A jeśli film Wam się podobał, to koniecznie zasubskrybujcie kanał i dajcie łapkę w górę. A my, cóż, no widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!